No siemano, siemano, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. No tak jakby niedawno nagrałem odcinek, ale teraz nagrywam kolejny. A więc tak, nagrywam go z takim jednym typem, nie wiem, czy poznajecie. Oczywiście, że pewnie nie. Na tabulatorze tam kawałek macie. A więc dobra, dzisiaj odcinek nagrywam z tak jakby survivala, już sobie włączam, nie będę oszukiwał. A więc dobra, mamy survivala i będziemy budować bazę obok chyba naszego trapa jakoś tak. Będziemy budować bazę, żeby przechowywać ity i stać się najlepszymi na anarchii. A więc dobra, lecimy. Dobra widzowie, bierzemy sobie, już mam tak jak w ogóle klucze. O, otwórzmy sobie je. Kilka na raz. Oczywiście to automat, który zabiera klucze. Więc najlepiej. Jest mega. Co ty robisz? XD. Dobra. Ile już mamy? Okej, już mamy banie.
Daj klucze.
Jeszcze co?
Klucze daj.
Klucze? Masz.
No.
Otwieramy. Dobra. Będziemy budować bazę, tylko czekaj, będę musiał włączyć.
Ładnie, bazę, bazę, bazę.
No właśnie bazę, tylko muszę włączyć ten. O shit!
Masz but.
Ej, bo ja nie mam tego. Nie mam tego waypointa, co zaznaczyłem.
Czego?
A sorry, tam mam homa, no.
Ale masz to?
Elytrę żem dropnął. Oczywiście widzowie, wy będziecie mieć jakby na eventy, to jest tylko tak jakby na start taki.
Dokładnie.
No. Dobra, czekaj, mogę... Masz spodnie jakieś? Bo nie chcą mi dropnąć.
Nie, nie mam właśnie.
Bo nie chcą mi dropnąć.
Bo ten automat mi zabrał.
Serce mam max.
Masz.
Co?
Znalazłem jakieś.
O.
I dałem ci budki, a na dwójkę.
A. O. Dzięki. Dobra, czekaj. Spodnie teraz mam. Chcesz serca, bo mi nie są potrzebne. Czekaj. W Ender Chestie nie ma miejsca, to chyba... Nie wiem, to po prostu chyba... Biorę kilof. Biorę siekierę, miecz. Złote jabłuszka. Tutaj. Dobra, to chyba idziemy na homa.
No.
Dobra.
Ja się wytepnę.
Tu będę leciał na homa.
Ło, ale przeteleportowało. Trochę dziwnie, o. Dobra, akceptuję. Oczywiście do trapa ci nie tepnę.
Dobra, dobra, mam nadzieję.
A.
O, dobra. To jest nasza taka mini baza, ale trzeba ją rozbudować.
No właśnie, to jest tak jakby war room. Tylko tutaj zobacz, chodź. Tutaj rozkopmy i tu będzie takie przejście.
Nie, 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 nie. Rozkop to, rozkop to. Znaczy, odkop, odkop, odkop.
Jak odkopać, o tak? <laughs>
Ja bym tutaj zrobił, patrz, patrz.
No.
I tutaj.
No będzie git. Sorry widzowie za cięcie, ale przyszła moja siostra i mówiła mi, że obiad mam. Żryj. Się żryj. Dwa. Chodź. Ej!
No, lecisz tam.
Czekaj. Tutaj będzie takie rozkopane.
<coughs>
Chodź tu, chodź. Masz obsydian?
Mam.
Okej, bo tu będzie trzeba zamurować. Dobra widzowie, witam, sorry, że nic nie mówiłem. I było cięcie, tak, wiem. Tylko że sorry, że mnie nie było, bo musiałem zjeść. O matko. Tutaj zamurować, Antek?
Ale też widzicie lepszą część bazy.
No, tak jakby tak. Dasz trochę obsydianu. Dasz? Nie, no to muszę sobie z game moda wziąć. No to tylko obsydian. Tylko obsydian, widzowie. Tylko obsydian. Nawet możecie zobaczyć, nic nie biorę. Nic. Nie, nie ma cięcia.
Bo ktoś się do mnie tepnął.
Ksawo.
No kto? No co ty Ej, zabijamy go?
Poczekaj, zjedz tylko. Dawaj go, dawaj go! Ciśnij! Dawaj, dawaj. Nie ma wyjścia. Tak! Udało się! Zabiliśmy. Czekaj, ty go zabiłeś!
No ja go zabiłem. A co?
A on się wywalił z tymi itemami XD. Bo on miał dwie kosy i jeden smoczy miecz.
Ok. Dobra, on pisze, że to nie moje ity, spoko. Dobra. Murujemy tutaj, bo chłop nam już tak zniszczył. Zobacz, jak nam zniszczył to. Chciał uciec. A czemu mnie zabiliście? Nie wiem. <laughs> A ty wiesz? On zna chyba kordy. I trąba! Halo? Dobra, już będzie tutaj w jakimś sensie zrobiona podłoga. Jeżeli mi nie starczy, to też sobie wezmę, bo myślę, że nawet nie starczy na podłogę. Na podłogę starczy, ale na ściany lub sufit chyba nie. Dobra, tutaj będzie pyk. Ale już się robi fajnie. Klimatycznie. Dobra. Widzowie, zaraz się widzimy, jak ta baza będzie cała z obsydianu.